Dzień dobry, chciałbym zaprezentować symulator RC, który możemy podłączyć do dowolnej aparatury RC. Tutaj akurat jest podłączony w tej chwili kablem do Turnigy 9X, ponieważ blindowałem odbiornik i niestety nie można blindować podłączonego odbiornika do tego urządzenia, gdyż nastąpi awaria bezprzewodowego działania. Natomiast dobry i na pewno taki, jaki będę sprzedawał ten symulator, będzie działał z każdą aparaturą, z dowolną aparaturą. Co jest ciekawe w tym symulatorze, to jest to, że po wgraniu programu, na przykład Real Flight 5, 5, 6, 7, błyskawicznie połączy się bez żadnego problemu, zaloguje się do programu i będziemy mogli sobie sterować tymi samolocikami. Wszelkie ustawienia, które się robi, można zrobić na aparaturze tak jak przy normalnym modelu. Akurat tutaj podłączyłem przewodowo, z tego względu, że <laughs> spaliłem część tego urządzenia. Żeby podłączyć Turnigy X9X bezprzewodowo, trzeba wyjąć moduł nadawczy. Tak przy okazji. Tu mamy ustawione teraz akurat na Feniksa. Zobaczmy, jak Feniks reaguje. Tu są źle ustawione rewersy, gdyż byłem nastawiony na Real Flighta. Tak na przykład reaguje Fenix. Zaraz przejdziemy na Real Flighta, będzie lepiej. Żeby przejść na Real Flighta, trzeba przełączyć ten przełącznik na Real Flight G. Cofamy do XTR i 1 do tyłu. Następnie włączamy wtyczkę USB do komputera, do laptopa, w zależności od tego, na czym to wykonujemy. Tu akurat mam wersja 5. Tu już nie chodzi ten normalny, już nie chodzi normalny emulator dongle już nie chodzi, bo jest tylko do programu 4. Tu już widać, piąteczka weszła bez żadnego problemu. Spróbujemy sobie polatać tutaj. O, tu już wszystko mam nastawione tak jak trzeba. Trochę ciężko mi się lata jedną ręką, ale można. Lecimy, ok.
Nie rozbił się? No, rozbiliśmy się. Symulatory, jakie tu są dostępne, to jest od no, najlepszy symulator jest oczywiście Real Flight G. Im wyższa wersja, tym jest lepiej. Do tego już można podłączyć każdą wersję. Nie będzie żadnego problemu. Dziękuję serdecznie. Zapraszam do zakupu.